Pani doktor, często mówimy o profilaktyce, mówimy też o szczepieniach. Czy szczepienia z punktu widzenia systemu ochrony zdrowia są opłacalną inwestycją? Czy opłacałoby się, żeby zalecane szczepionki były bezpłatne albo refundowane dla niektórych grup pacjentów?
Oczywiście szczepienia są bardzo efektywne kosztowo dla różnych grup pacjentów. O pacjentach młodych czy o dzieciach to wszyscy wiemy. Natomiast co się tyczy pacjentów w wieku podeszłym, ma to ogromne znaczenie na przykład z punktu widzenia ich kosztów, które ci pacjenci ponoszą, lecząc się na choroby, przed którymi szczepienie mogłoby ich uchronić. Na przykład takim przykładem jest półpasiec, który w wieku podeszłym może spowodować ogromny ból, którego leczenie wywołuje ogromne koszty bezpośrednie i pośrednie dla pacjenta i dla systemu.
No właśnie, to są też ogromne koszty dla systemu ochrony zdrowia, bo często ci pacjenci są przez wiele miesięcy, a nawet lat leczeni na przykład w poradniach leczenia bólu.
Dokładnie tak. I ich jakość życia bardzo spada. Oni bardzo dużo muszą czasu, energii poświęcać na to, żeby poradzić sobie z tym bólem. Poza tym nieleczony półpasiec półpasiec może doprowadzić do powikłań, nawet jak utrata wzroku.
A czy mamy przykłady innych krajów, gdzie rzeczywiście, które zaczęły wprowadzać taką politykę i prowadzą taką politykę, że to się po prostu opłaca, że szczepienia się opłacają, żeby były bezpłatne?
W Wielkiej Brytanii szczepienia są bardzo obecne w edukacji. To znaczy nie ma tam przymusowych szczepień, ale pacjenci wiedzą, że warto się szczepić. I dzięki wydatkom na edukację na temat szczepień, również w wieku podeszłym, pacjenci wiedzą, że jest to warte.
A gdyby spojrzała Pani z takiego punktu widzenia farmakoekonomicznego w Polsce, czy rzeczywiście warto byłoby, żeby więcej szczepień było refundowanych i bezpłatnych? Szczególnie dla osób najbardziej zagrożonych chorobą, na przykład osób starszych.
Zdecydowanie tak. Doprowadziłoby to do dużo mniejszych kosztów w systemie. To się tyczy nie tylko półpaśca, ale też na przykład grypy, czy już wszyscy wiemy o tym COVID-u.